Dzień dobry, witam cię serdecznie. Noizz u nas z gościem.
Dzień dobry.
Czy możemy zacząć od drugiej rzeczy, czyli od strefy 51, gdyż zdradzę ci tajemnicę, byłem bardzo blisko niej.
Oczywiście. Bardzo chętnie, bardzo chętnie. O proszę, to ja bardzo, bardzo zazdroszczę.
Wielokrotnie, bo ja bardzo lubię to miejsce.
Ja też bym chciał, być może nie w takich okolicznościach, w jakich to będą prawdopodobnie robić lub nie robić ludzie we wrześniu.
Właśnie, bo oczywiście chodzi o to, nie chodzi o to, że strefa 51 istnieje, bo ona istnieje od dawna, w Nevadzie, 2 godziny na północ od Las Vegas, ale o to, co się ma tam wydarzyć we wrześniu.
Tak.
Jest jakaś nieprawdopodobna historia zupełnie.
Tak, no wszystko zaczęło się od tego, że pewien chłopak po prostu utworzył wydarzenie na zasadzie choć wszyscy szturmujemy strefę 51, żeby zobaczyć, czy są tam obcy.
Mhm.
No i jak wiadomo, z takimi wydarzeniami czasem to może zatrybić, czasem nie. No w tym przypadku zatrybiło, bo zgłosiło się ponad 2 miliony osób.
No to można uznać, że zatrybiło.
Czyli zdecydowanie jest szansa, że z tych 2 milionów osób przynajmniej ktoś faktycznie spróbuje pod te ogrodzenia podejść.
Rozumiem, że pomysł jest taki, że przychodzimy tam 2 miliony osób i szturmujemy i wszystkich nas nie złapią.
Tak, no mniej więcej dokładnie to brzmi tak, nawet w opisie brzmi, że będziemy biegać tak szybko, żeby ich naboje nas nie dosięgły.
Na tym to ma polegać.
Co?
Jest to oczywiście, no, cała historia powstaje jako żart, to miał być żart, ale wiem, że armia amerykańska się już nawet wypowiedziała w tej
Mhm. No armia trochę się oburzyła, bo jednak jeżeli faktycznie ludzie zaczną i tam wchodzić, to oni będą musieli dosłownie bronić swojego terenu. No mamy nadzieję, że nie strzelać, ale no przynajmniej tam pacyfikować.
Może nie strzelać, ale... Nie, no myślę, że strzelać nie, ale łapać ich trzeba będzie wszystkich.
Łapać na pewno trzeba będzie.
Czyli szukamy tego wydarzenia na Facebooku i zapisujemy się na nie, czy jedziemy do Nevady, czy nie.
Szukamy. Tak, no o wizę może być trudno, jeżeli ktoś teraz wystartuje, ale
Zapisać się warto. Myślę, że to też nie, jak ktoś chce z Państwa ubiegać się o wizę w ambasadzie amerykańskiej, to proponuję nie podawać jako powód, że jedziemy szturmować strefę 51.
nie mówić o tym. Tak, to może nie zadziałać.
Może nie, to jednak tak. Co poza tym, powiedz?
Poza tym no dużo innych fajnych rzeczy. Na przykład przede wszystkim startujący dzisiaj festiwal Audioriver w Płocku, czyli powiedzmy taka świetna, jedna z fajniejszych imprez dla wszystkich, którzy lubią muzykę elektroniczną.
Mhm. Mhm.
Ona potrwa do niedzieli i no jest bardzo popularna, bo generalnie to jest chyba szósty rok z rzędu, kiedy mają sold out. I sold out jest taki, że już od wczoraj, jak sobie
Sold out, czyli domyślam, że chodzi o to, że biletów nie ma?
tak, biletów już nie ma, już od paru dni jak się przegląda social media, to nieliczni znajomi już piszą, ej, czy ktoś może ma dodać jakieś bilety na Audioriver, bo naprawdę line-up jest w tym roku bardzo dobry, jest bardzo dużo świetnych.
Okej. Mhm. Line-up, czyli spis artystów, którzy się pojawią na...
Line-up, tak, czyli tak.
Przepraszam, ja tylko tłumaczę tak.
Dobrze, młodzi ludzie tak mówią już takim językiem po prostu.
A my starsi wiemy, co to oznacza przynajmniej.
<laughs> Tak, no będzie zagra na przykład Jon Hopkins, czyli bardzo dobry klawiszowiec, będzie Mall Grab, będzie też kolektyw Blaze Ale będzie też bardzo mocna polska reprezentacja, czyli na przykład Cats and Dogs, będzie taki enigmatyczny zespół Bokka, który ukrywał się pod maskami, nikt do końca nie wie, kto pod tymi maskami się ukrywa, Ania i Aksamit.
Ale wiesz, że kiedyś był taki zespół Kiss, też się ukrywał pod maskę.
No bardzo, bardzo dużo ludzi się ukrywa pod maskami.
Jest, a dzisiaj jest taka, tak mówię jako starszy człowiek, że ten Kiss był, ale jest dzisiaj też działająca grupa, która się nazywa Blue Man Group, nie wiem, czy słyszałeś o nich, którzy też muzykę elektroniczną grają i oni też się na niej pod niebieską farbą ukrywają.
I też no jest też ten cały sławny Marshmello na przykład, który ma tak na Orange'u w tym roku był bardzo dużo dzieci, tak w przedziale powiedzmy dziesięcioletnich z tymi maskami na mieście tego dnia.
Marshmello, tak, oczywiście. Co poza tym? To rozumiem, w ten weekend szukamy biletów, jak nie mamy, to szukamy.
Poza tym
Płock blisko Warszawy, więc można się wybrać.
tak, jak nie mamy, to szukamy, a jeżeli ktoś nie do końca lubi muzykę elektroniczną i takie zabawy dziesięciogodzinne w tańcu, to może wybrać Kazimierz Dolny i festiwal Dwa Brzegi, czyli zabawę powiedzmy kulturalno-filmowo-teatralną też.
Mhm.
No będzie bardzo dużo ciekawych filmów, to będą w sumie 2 dni, kiedy w ładnej scenerii, nawet więcej niż 2 dni, będziemy mogli pooglądać filmy i będzie to głównie kino powiedzmy trochę alternatywne, głównie europejskie, czyli taka dawka kulturalna.
To ja mogę dołożyć dwie rzeczy do tego Kazimierza. Tam zaraz obok, jak się państwo wybierzecie do Kazimierza, to po drugiej stronie rzeki jest Janowiec, taki przepiękny ruiny zamku.
Mhm.
Naprawdę robi wrażenie wielkie.
Mhm.
Warto się przejechać. Jest bardzo niedaleko Czarnolas, czyli miejsce, gdzie mieszkał Jan Kochanowski.
O, czyli można sobie taki przedłużyć sobie na przykład weekend.
Dworek Kochanowskiego, tam gdzie treny pisał.
O, te sławne.
I naprawdę można usiąść pod drzewem, pod którym pisał treny. To jest ładne miejsce.
No, bardzo, bardzo świetne, świetne dopełnienie takiego weekendu.
I to jest tuż obok, więc przy okazji Kazimierza można pojechać.
I jeszcze można odwiedzić Lublin. Jeżeli ktoś lubi rozrywkę, powiedzmy taką bardziej wizualną, to będzie coroczny karnawał lubliński, czyli tak zwany drugi karnawał w Lublinie.
Mhm. Mhm.
Lublinianie mają to szczęście, że mogą obchodzić karnawał 2 razy w roku i właśnie tego typu rzeczy mogą oglądać, jak ludzie stający sobie na głowach, chodzący na linach między budynkami, kuglarze, klauni.
Idź w sobotę wieczorem na koszyki w Warszawie, zobaczysz takie sceny.
<laughs> No mam nadzieję, że nie ma takich moich zdjęć w internecie, jak tak robię. No oczywiście tak, no mam nadzieję, że nie ma.
Czy to jest taki karnawał uliczny prawdziwy?
Tak, no karnawał uliczny, dokładnie.
Okej.
To będzie się działo właśnie w okolicy Starówki. Tam będzie można sobie też, jeśli ktoś trochę się zmęczy oglądaniem tego i będzie właśnie musiał troszkę ochłonąć, może sobie pójść na bulwary, sobie troszkę wyluzować się, zjeść jakieś food trucki, będzie dużo tego, więc nie tylko takie emocje, ale też trochę spokoju.
Dziękuję ci bardzo. Czy masz coś jeszcze może? Jeszcze coś?
No i jeszcze troszkę myślę, że warto by wspomnieć o tym, że w weekend będzie dużo, bardzo dużo miast deklaruje swoje wsparcie po wydarzeniach z Białegostoku, deklaruje swoje wsparcie i chce oddać tak jakby trochę No troszkę pokazać właśnie, że supportujemy, że jesteśmy z wami i w wielu miastach będą nawet nie demonstracje, tylko manifestacje, czy też po prostu spotkania ludzi, na których generalnie jednym z takich podstawowych nie tyle wymogów, co chęci jest, żeby wziąć tęczową flagę, czy po prostu przyjść i spotkać się w większej ekipie.
A, okej.
No,
W sobotę w Warszawie,
największe w Warszawie na placu Defilad, będzie też Wrocław, Łódź. No, zapraszamy na noizz, jest cała mapka wszystkich miejsc po prostu, więc można sobie śmiało spojrzeć.
a w niedzielę Białystok. A dobrze. No czyli zaglądamy na noizz, wybieramy sobie miejsce, które jest najbliżej i tam idziemy.
Tak, i idziemy.
Bardzo ci dziękuję.
Dobrze, dziękuję również.
Dzięki wielkie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
To był nasz kącik kulturalny Noizza.